Młodzież zaprzyjaźnionych szkół Colegio Nuestra Montesión z Palmy, Dietrich Bonhoeffer Berufskolleg z Detmold i młodzież zespołu szkół licealno-gimnazjalnych z Rataj spotkała się podczas realizacji dwuletniego projektu Życie i praca w Europie. Wczoraj, dziś i jutro. Uczniowie przygotowali informacje na temat wpływu wybitnych osobistości z Hiszpanii, Niemiec i Polski na współczesny kształt Unii Europejskiej. Szukali odpowiedzi na pytanie dotyczące możliwości zjednoczenia Europy z jednoczesnym zachowaniem odrębności kulturowej. Ideę projektu zaprezentowano młodzieży szkolnej oraz władzom Balearów. Zwiedzając piękne historyczne obiekty Palmy, nowoczesne atrakcje turystyczne, można było docenić wartość kultywowania dziedzictwa przodków oraz korzyści, jakie przyniosło zjednoczenie Europy. Uczestnicy projektu mieli możliwość zwiedzania ciekawych miejsc Palmy, Niemiec i Polski, i to w okresie narastającego kryzysu gospodarczego. Podczas spotkań w Detmold i w Ratajach młodzież szukała odpowiedzi na pytania dotyczące ich przyszłości. Gdzie dalej będą studiować, jaką zdobędą pracę. Szansą w dobie kryzysu staje się możliwość studiowania w innych krajach i poszukiwania pracy z dala od własnego domu.
Yes, uh, you know, uh, poor ones and rich ones uh, has uh, different uh, accommodation from government.
Podczas Młodzieżowego Parlamentu Europejskiego młodzi Europejczycy pracowali nad rezolucją będącą przesłaniem młodzieży do władz Parlamentu Europejskiego. Rezolucja jest pełna nadziei dla młodego pokolenia, ale i obaw o własną przyszłość.
Ważnym elementem spotkań było poznanie historii regionu i kraju, który się odwiedzało. Katalonia zauroczyła wszystkich bogactwem kulturowym, otwartością i życzliwością, z jaką spotykaliśmy się na każdym kroku. Przepiękna architektura, nieskażone przemysłem krajobrazy śródziemnomorskie na długo pozostaną w pamięci uczestników projektu. Projektu, który odbywał się w okresie czterystopięćdziesięciolecia szkoły Colegio Nuestra Montesión, szkoły, która zdaniem młodzieży ma najpiękniejszą lokalizację w Europie. Widoki z dachu szkoły na Zatokę Palmy, na zabudowania klasztorne i na Stare Miasto nie mają sobie równych. Całkowicie odmienną kulturę poznaliśmy w dawnym księstwie Lippe. Zadbane historyczne zamki i posiadłości, urocze romantyczne wioski i silna gospodarka potwierdzały ekonomiczną pozycję Niemiec w zjednoczonej Europie. W Polsce młodzież zderzyła się z tragiczną historią drugiej wojny światowej, z losami poległych, o których trudno zapomnieć po odwiedzeniu muzeum w Oświęcimiu i Brzezince. Czas płynie nadal. Uczestnicy spotkania nie zapomnieli o wypoczynku. Cechą młodych ludzi nie jest tylko troska o własną przyszłość, ale i wspólna zabawa z rówieśnikami, z którymi trudno byłoby się spotkać w dawnej Europie. Sport i rekreacja w urokliwych Tatrach, praca w mieszanych grupach nad zadaniami projektu były niezwykłą szkołą doskonalenia języków obcych, nauką tolerancji, a jednocześnie okazją na trwałe przyjaźnie. Piękna przygoda z Comeniusem po raz kolejny potwierdziła słuszność idei współpracy międzynarodowej szkół. Młodzi Europejczycy na żywo mogli się przekonać, czym jest współczesna Europa. Mogli odnaleźć swoją szansę na dorosłe życie w odmiennej rzeczywistości, różnej od tej, którą znają z opowiadań rodziców czy ze szkolnych książek. Pozostał tylko żal, że czas spotkań zawsze płynie tak szybko, a sam projekt trwa zdecydowanie za krótko.